Witam wszystkich serdecznie. W tym nagraniu chciałbym Wam przedstawić podsumowanie produkcji z mojej fotowoltaiki w grudniu oraz w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na początku trochę informacji dla tych, którzy oglądają po raz pierwszy. Moc moich paneli fotowoltaicznych to cztery przecinek czternaście kilowatopika. Jest to dwanaście paneli po trzysta czterdzieści pięć watów. Są one ułożone w dwóch stringach po sześć paneli. Tak jak widać na tym zdjęciu, sześć jest po jednej stronie facjatki, sześć jest po drugiej stronie facjatki. Facjatka rzuca cień, co ma też wpływ na produkcję. Inwerter to Growatt pięć tysięcy T L S trzy S, to jest trójfazowy inwerter. Instalacja na dachu jest pod kątem około czterdziestu stopni. Źródło danych, z których zrobiłem te zestawienia, to dane z panelu Growatta i z Tauron e-licznik. Na początku podsumowanie grudnia. Tutaj zestawiłem grudzień dwa tysiące dwudziestego i grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Produkcja na inwerterze w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego no, zauważalnie mniejsza niż w grudniu dwa tysiące dwudziestego. Było to pięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć kilowatogodziny. Rok temu było to osiemdziesiąt pięć przecinek siedem. Także grudzień był słabym miesiącem. Łączne zużycie prądu w moim domu, no tutaj też zauważalnie więcej zużyłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W dwa tysiące dwudziestym było to dwieście dziewięćdziesiąt dwa przecinek pięć kilowatogodziny, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym było to trzysta sześćdziesiąt już. Bilans z miesiąca to minus trzysta osiem przecinek sześć kilowatogodziny, to już po uwzględnieniu opustu. Natomiast rok temu było lepiej, bo było minus dwieście dziewiętnaście przecinek trzy. Bilans sumarycznie, czyli od początku okresu rozliczeniowego, który mi się zaczyna w październiku, to jest nadal troszeczkę lepiej za sprawą dobrego października. Bilans sumarycznie w grudniu dwa tysiące, po grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego to minus czterysta sześćdziesiąt osiem i pół kilowatogodziny. No rok temu było to prawie minus pięćset kilowatogodzin. Na tym wykresie zebrałem produkcję na inwerterze oraz autokonsumpcję. Produkcja przedstawiała się następująco. W styczniu sześćdziesiąt sześć, w lutym sto siedemdziesiąt cztery, w marcu trzysta trzynaście, no i tutaj począwszy od kwietnia już było całkiem ładnie czterysta sześć, potem czterysta sześćdziesiąt. Najlepszy miesiąc to był czerwiec pięćset osiemdziesiąt dwa przecinek osiem kilowatogodziny, potem czterysta osiemdziesiąt osiem, czterysta jedenaście, wrzesień trzysta siedemdziesiąt siedem, październik bardzo dobry miesiąc, zobaczcie, było więcej produkcji niż we wrześniu. W październiku wyprodukowałem trzysta siedemdziesiąt dziewięć przecinek siedem, no listopad już był słaby, sto dwadzieścia siedem, no a grudzień pięćdziesiąt dziewięć prawie. Autokonsumpcja w najlepszych miesiącach, czyli letnich, nie przekroczyła dziewięćdziesięciu czterech kilowatogodzin. Sumarycznie w całym roku moja instalacja wyprodukowała trzy tysiące osiemset czterdzieści sześć przecinek cztery kilowatogodziny, a autokonsumpcja wyniosła siedemset siedemdziesiąt osiem przecinek siedem kilowatogodziny, co stanowi około dwadzieścia procent produkcji. Na tym wykresie zebrałem łączne zużycie prądu przez mój dom, czyli to, co pobrałem z sieci plus autokonsumpcja. No i generalnie się to waha między około dwieście czterdzieści trzysta kilowatogodzin. Tutaj wyjątkiem jest lipiec, ale w lipcu byłem na wakacjach, więc automatycznie tego zużycia prądu jest mniej. No i ta końcówka roku, troszeczkę taka niestandardowa, trzysta trzydzieści trzysta sześćdziesiąt kilowatogodzin. Łącznie w całym roku zużyłem trzy tysiące trzysta siedemnaście przecinek trzy kilowatogodziny. Na tym wykresie zebrałem energię oddaną do sieci, energię pobraną z sieci, no i bilans po uwzględnieniu tego dwudziestoprocentowego opustu. Pierwsze trzy miesiące, styczeń, luty, marzec, były to miesiące na minusie, chociaż w marcu energia oddana już przekroczyła wartościowo energię pobraną, natomiast począwszy od kwietnia aż do października bilans był dodatni, no i potem listopad, grudzień znowu bilans był ujemny. Czyli pięć miesięcy na minusie, a siedem miesięcy byłem na plusie. Przy czym najwięcej na minusie byłem trzysta osiem przecinek sześć kilowatogodziny i to było w grudniu. Natomiast najwięcej na plusie byłem w czerwcu dwieście czterdzieści trzy przecinek trzy kilowatogodziny. Łącznie w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oddałem do sieci trzy tysiące sześćdziesiąt siedem przecinek siedem kilowatogodziny, pobrałem z sieci dwa tysiące pięćset trzydzieści osiem przecinek sześć kilowatogodziny, no i bilans roczny, czyli energia oddana razy osiemdziesiąt procent minus energia pobrana. Wyszło mi, że w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jestem na minusie osiemdziesiąt cztery przecinek czterdzieści cztery kilowatogodziny. Czyli widać, że ta moja instalacja jest troszeczkę za mała na moje potrzeby. Mogłaby być troszeczkę większa, na przykład z dwa panele więcej mogłyby być. No to wtedy już bym był na delikatnym plusie. Natomiast teraz tej energii prawdopodobnie będę musiał znowu dokupić. Na tym wykresie bilans i bilans sumarycznie, przy czym bilans sumarycznie jest liczony od października, dlatego że wtedy zaczyna mi się nowy okres rozliczeniowy. No i w tym nowym okresie rozliczeniowym jestem już na minusie minus czterysta sześćdziesiąt osiem przecinek pięć kilowatogodziny. Na tym wykresie obliczyłem K W H do K W P, czyli taki współczynnik sprawdzający, jak dobrze nasza instalacja pracuje. W całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ten współczynnik dla mojej instalacji to był dziewięćset dwadzieścia dziewięć przecinek jeden kilowatogodziny, do jednego kilowatopika. Przy dachu skierowanym na południe powinno to być około tysiąca. Także coś jest tutaj delikatnie nie tak u mnie, ale prawdopodobnie to jest ta facjatka, która rano rzuca cień na jeden string, przy czym on później startuje, na popołudniu rzuca na drugi. Może to być niewiele, ale uwzględniając to, że instalacja później startuje, dlatego że nie może wystartować, bo jest cień rzucony na części paneli, a po południu szybciej ta produkcja z jednego stringa przestaje płynąć, no to sumarycznie przez cały rok może to być dziewięćset dwadzieścia dziewięć, może to być poniżej tego tysiąca. Z instalacji, które są na wschód-zachód ukierunkowane, z tego co wiem, jest ten współczynnik około osiemset, więc ja i tak mam całkiem nieźle na tym skierowaniu na południe. Przy czym to nie jest tak do końca na południe, bo delikatnie, jeszcze tego nie obliczyłem ile stopni, ale delikatnie ten dom jest skierowany na wschód, ale to będzie dosłownie kilka stopni. Może kiedyś w jakiś sposób to obliczę, to Wam przekażę. Na tym slajdzie zebrałem dane z całego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to co było prezentowane na wykresach. Produkcja na inwerterze trzy tysiące osiemset czterdzieści sześć przecinek cztery kilowatogodziny, K W H do K W P dziewięćset dwadzieścia dziewięć przecinek jeden kilowatogodziny do kilowatopika, energia pobrana dwa tysiące pięćset trzydzieści osiem przecinek sześć kilowatogodzin, energia oddana trzy tysiące sześćdziesiąt siedem przecinek siedem kilowatogodziny, bilans po uwzględnieniu opustu na minusie minus osiemdziesiąt cztery przecinek cztery kilowatogodziny, autokonsumpcja siedemset siedemdziesiąt osiem przecinek siedem kilowatogodziny, co stanowi dwadzieścia przecinek dwa procent, no i łączne zużycie mojego domu trzy tysiące trzysta siedemnaście przecinek trzy kilowatogodziny. To tyle, co chciałbym Wam dzisiaj przekazać. Zachęcam do subskrypcji, do polubienia tego filmu, jeżeli Wam się podobało, i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.